Witam. Znajdujemy się na zbiorniku, w sumie to na trzech zbiornikach pod młynem w Lubaczowie. Próbuję złowić okonia. Jednego małego mi się udało, wczoraj jeden mi się spiął. Będzie na filmiku na pewno. Jednego szczupaka też złowiłem, malutkiego. A poza tym testuję nowe obrotówki. Na razie nie będę zdradzał, kto jest wykonawcą tych obrotówek. Pokażę Wam na razie jedną z nich. Coś takiego. Ona waży około 4 gram. I mimo iż ma niewielką wagę, bardzo daleko leci. Naprawdę jestem zdumiony lotnością tej przynęty. I wybrałem się tutaj, a zaraz po robocie, po godzinie 19. Ale niestety chyba burza idzie. Wczoraj popadało. Dzisiaj także pewnie będzie padać. Aczkolwiek mam nadzieję, że do 10, do 22 wytrzyma. No i taka pogoda nam się klaruje. Dzisiaj jest więcej wędkarzy, aczkolwiek zdecydowana większość łowi na grunt.
Ja się już zbieram, powoli zaczyna kropić. Pogoda jest jaka jest. I co? Będzie pewnie krótki filmik z tego, niewiele ryb. Ale się błyska, ale i tak było warto. Także mam nadzieję, że następnym razem coś więcej będzie brało. Na razie dziękuję za oglądanie. Jak Ci się podoba, subskrybuj, daj łapkę w górę. Na pewno będzie więcej takich podobnych filmów o tematyce wędkarskiej. No i co, do następnego razu.